Rozdział drugi. Wielki łomot. Chłopcy wystrzelili spod bramy niczym potrójna błyskawica. Tomek ruszył w lewo. Przeskoczył żywopłot. Przebiegł pędem przez trawnik i dotarł do pobliskiego skrzyżowania. Pognał przez pasy, przez pustą na szczęście jezdnię, skręcił w prawo i biegł, biegł w kierunku domu. Leciał jakimiś osiedlowymi uliczkami przez parking, za pizzerią w lewo, potem prosto. Zmęczony obejrzał się za siebie. Nikt go nie gonił. Zwolnił i zziajany zaczął się rozglądać. Nie dostrzegł śladu pościgu. Uff, dyszał. Spoko, mięśniaki zbaranieli na amen, powiedział zadowolony sam do siebie i zamarł z przerażenia, gdy odwrócił głowę. Drogę zagradzała mu banda Skinola. Wyrośli przed nim cicho jak spod ziemi. Najwyraźniej lepiej znali swój teren. Mają na koncie niejedną ofiarę, teraz na mnie kolej, pomyślał zdruzgotany chłopiec. Wyskakuj z kasy, natychmiast, zawołał Skinol, uderzając ucznia w głowę otwartą dłonią. Nie mam pieniędzy, Tomek próbował się nieśmiało tłumaczyć. Nie ma, że boli. Dawaj co masz, oszczędzisz matce szoku, bo może cię nie poznać, jak się tobą zajmiemy. Napastnicy stawali się coraz bardziej agresywni. Chłopaki, proszę, nie mam dziś żadnej forsy. Dam wam, dam w poniedziałek. Stary, ty nie kumasz. My jesteśmy solidną firmą. Każdy oddaje wszystko, co ma i nawet więcej. Musimy dbać o markę. W poniedziałek będzie po weekendzie. Wtedy zaczniesz zbierać kasiorę na następną wypłatę. Teraz sprawdzimy, czy jesteś taki twardziel, za jakiego się uważasz.